W skrótach pisać także na pieczątce mam prezes, opiekun, S K P C.
Bo to będzie całkiem inny numer wyświetli. Tak, proszę pisać.
Który raz y, oddajemy krew w samochodówce?
W tym roku szkolnym oddajemy po raz drugi.
I jaki jest wynik na dzień dzisiejszy?
No, do tej pory zgłosiło się osiemdziesiąt osób, no a mamy jeszcze godzinę czasu, także myślę, że nawet do stu osób mogłoby dokoptować.
A wynik klubu jaki jest do tej pory?
O, przez pięć lat, y, mom-, od momentu istnienia klubu do tej pory oddaliśmy osiemset siedemdziesiąt litrów krwi.
Więc krew oddaję już od roku. Oddałem niecały litr, bo tylko dwa razy. A jeżeli mogę pomóc w taki sposób, to nie ma najmniejszego problemu.